Myślę, że większość z Was zastanawiała się nad tym, czy piekło istnieje. Otóż istnieje. I to nie jest to piekło z diabłami, z widłami, z kotłami wypełnionymi smołą, podgrzewane ogniem piekielnym. Tylko jest to piekło stworzone przez ludzi, dla innych ludzi. W takim piekle niewątpliwie jest stu czternastu lekarzy, którzy są ciągani po sądach lekarskich za wyrażenie opinii. Opinii, w której apelowali o opamiętanie w czasie dziwnej choroby, która objęła prawie cały świat. stu czternastu lekarzy od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jest nękane po sądach i próbuje im się odebrać prawa wykonywania zawodu, możliwość ubezpieczeń, możliwość wydawania recept. Dlaczego? Ponieważ postąpili zgodnie z własnym sumieniem, ponieważ wystąpili w naszej obronie, w obronie swoich pacjentów. Zrobili to świadomie, wiedząc, na co się narażają. Był to czyn heroiczny i tak naprawdę mało kto o nich pamięta. A oni tkwią cały czas w piekle. Nie pamięta się również o konsekwencjach niewzięcia ich opinii pod uwagę, czyli o ponad dwustu tysiącach nadmiarowych zgonów z powodu nie dziwnej choroby, tylko niefunkcjonującej służby zdrowia ze względu na ograniczenia i przepisy, jakie wtedy wprowadzono, a w zasadzie to było bezprawie, a nie żadne przepisy. stu czternastu lekarzy, kiedy w Polsce jest około stu czterdziestu tysięcy lekarzy, to nawet nie jest jeden promil. Oczywiście takich sprawiedliwych jest więcej, tylko nie każdy miał odwagę. Ci mieli odwagę wystąpić publicznie i powiedzieć. Pamiętajcie o tym, że idąc dzisiaj do lekarza, bardzo rzadko możecie liczyć na opinię w pełni obiektywną. Ta opinia będzie zgodna z zaleceniami odpowiednich gremiów, najczęściej korporacji sprzedających leki, sprzęt i polityków, którzy mają w tym odpowiedni interes. Kiedy słyszę o takich historiach, to zastanawiam się, czy to prawdziwe piekło, do którego pewnie część z nas trafi, jest gorsze od tego piekła, które ludzie sobie sami robią na ziemi. Dlaczego? Za garść srebrników. Tylko i wyłącznie. I myślę sobie, że to nie najlepiej o nas świadczy. Zarówno o tych, którzy nękają tych lekarzy, jak również o tych, którzy nie chcą pamiętać lub nie stają w ich obronie, bo tak jest po prostu wygodniej.